Szczęść Boże, witajcie. Komentarz do Ewangelii z takiej specyficznej uroczystości, która jest w ostatnią niedzielę października. To jest rocznica poświęcenia Kościoła własnego. Mamy wtedy do wyboru aż 4 Ewangelie. Ja wybrałem Ewangelię Jana, tak najbardziej chyba klasyczną, to jest właśnie jak Jezus wypędza przekupniów ze świątyni, z Ewangelii Świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy Żydowskiej, Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. <clears throat> Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Moi kochani, mamy tekst Janowy, <clears throat> taki bardzo symboliczny. Generalnie, może tego nie widać, ale on mówi o dwóch rzeczach. Objawia godność mesjańską Chrystusa, dlatego Jan umieszcza ten fragment na początku swojej Ewangelii, to jest drugi rozdział, a synoptycy mający inny tutaj zamiar, czyli Marek, Mateusz, Łukasz, to wydarzenie umieszczają na końcu, kiedy Jezus już przychodzi do świątyni, tuż przed jego śmiercią, kiedy właśnie podczas tego święta Paschy będzie zabity. A u Jana jest na początku, ponieważ już chce od początku pokazać godność mesjańską Chrystusa i ona tu jest trochę ukryta, ale jest. Zaraz to zobaczymy. Druga sprawa to jest, ten tekst mówi o nowym kulcie. Jezus ustanawia nowy kult, kończąc stary kult. <clears throat> Po kolei mamy tutaj Paschę żydowską, największe święto Izraelitów. Oni starali się przychodzić do świątyni z różnych rejonów, tak? Tam z Syrii, z Asyrii, z Egiptu, tak dalej, no nie? Z różnych rejonów przychodzili Żydzi z diaspor do świątyni. No trudno, żeby wlekli ze sobą, wiecie, woły ofiarne przez wiele set kilometrów czasami. Dlatego kupowali na miejscu właśnie te woły, gołębie i baranki, które były zwierzętami ofiarnymi. Co więcej, mieli swoją walutę, która, jak była podobizna jakichś tam różnych władców, nie była uznawana w świątyni, ponieważ była elementem takiego bałwochwalstwa. Dlatego ci bankierzy właśnie wymieniali te pieniądze na walutę świątynną, za nią kupowano te zwierzęta. Co więcej, każdy dorosły mężczyzna musiał zapłacić podatek na świątynię, pół sykla bodajże to wychodziło. No więc i podobno do tego jeszcze te ceny za te zwierzęta były dość takie zawyżone. No arcykapłani, którzy mieli tutaj łapę na tym, no nieźle zdzierali podobnoż właśnie od ludzi. I to też właśnie Jezus, ludzie o tym wiedzieli, Jezus o tym też wiedział i jest takim wyrazem ten jego taki właśnie mocny, ostry sprzeciw, te gesty takie bardzo, zobaczcie, świadome, takie zaplanowane, on sobie plecie bicz. Nie? To nie jest tak, że wpadł wiecie, w gniew jakiś taką, nie? I bierze byle co i wali. Nie? On tu bardzo świadomie plecie bicz, wywraca, pewne rzeczy nie wywraca, na przykład stoły tutaj, tych, którzy sprzedawali gołębie, nie wywraca, tylko im mówi, ale takie mocne gesty daje, aby zrozumieli, że robią coś złego, że właśnie nie powinno się świątyni handlować, już nie mówiąc o tym, że właśnie mieli z tego niezły biznes arcykapłani. <clears throat> Chodziło o to, że po prostu no, ta część świątyni, świątynia wiadomo, to był olbrzymi kompleks, w środku było ten budynek, ten właściwie, do którego wchodzili kapłani, tam składali ofiary, taką ofiarę jedną przebłagania, a wokół były ołtarze na dziedzińcu kapłanów i tam właśnie oni to spalali, te wszystkie woły i tak dalej, byli tam takimi rzeźnikami i palaczami, można by rzec. I te zwierzęta spalane, ten dym unosił się do Boga na jego chwałę wtedy. Natomiast były kolejne dziedzińce, tak? Był dziedziniec mężczyzn, dziedziniec kobiet i dziedziniec pogan ostatni, oddzielony również, ale chociaż może to był pogan w sensie takich, tam mógł każdy by wejść, kto by chciał się pomodlić, prozelici, jacyś ci, którzy jakby przygotowali się do bycia Żydami, gdy chodzi o wiarę, mogli tam wejść, tam były też dyskusje religijne, ale też miejsce modlitwy i tam właśnie były te stragany. Ale to była już świątynia, na przykład nie można tam było wejść z bronią. To była część świątyni, dlatego Chrystus tutaj tak mocno tutaj reaguje. I właśnie to jest pierwszy element jego tutaj godności mesjańskiej, która się tu pokazuje, kiedy mówi: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Nie? Z domu mego ojca. Bardzo wyraźnie Jezus się jakby utożsamia z synem, który ma prawo zadbać o sprawy taty. Nie sprawy swojego ojca, jakby czuje się tutaj zobowiązany mocno zareagować i walczyć o sprawy Boga, swojego ojca, tak? Bo jest jego synem. To jest taki pierwszy moment objawienia tej godności mesjańskiej, boskiej wręcz Chrystusa, że tak mocno pozwala sobie zareagować na bezczeszczenie Boga, można by rzec, na lekceważenie Go, tak? Na wykorzystywanie Go do swoich celów finansowych wręcz, świątyni i tak dalej. Świątynia, pamiętajmy, dla Żydów była miejscem przebywania Boga, Szekinach.
I stąd taka reakcja Jezusa. Tutaj mamy też zabierzcie to i nie róbcie z domu mego targowiska. To jest odniesienie do Zachariasza, proroctwa proroka Zachariasza, to jest 14 rozdział, 21 werset, kiedy właśnie Zachariasz mówi o przyjściu Mesjasza przyszłego, Zbawiciela, który wniesie dobrobyt, zbawienie i on między innymi, tam jest zapisane, nie będzie już w owym dniu przekupnia w domu Pana Zastępów. No właśnie, kiedy przychodzi Pan, nie, przychodzi Mesjasz do swego ludu, on oczyści świątynię. Stąd to jest to drugie odniesienie, które wskazuje na godność mesjańską Chrystusa, że on tu właśnie realizuje tą zapowiedź mesjańską proroka Zachariasza. Uczniowie przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pochłonie mnie. To jest znowuż kolejne zdanie ze Starego Testamentu, Psalm 69, który dokładnie pochłonęła mnie. Tam jest czas przeszły w psalmie, a tu jest dopiero przyszły. Pochłonie mnie w przyszłości. Jest takie troszeczkę przeinaczenie, które wprowadza Jan specjalnie, ponieważ on chce pokazać, że właśnie ta gorliwość o wolę Bożą, o wypełnienie Bożej woli, o chwałę Boga, pochłonie w tym sensie, że no, sprowadzi nieszczęście na Chrystusa, sprowadzi wrogość Żydów, która skończy się ukrzyżowaniem. W odpowiedzi na takie zachowanie mocne, stanowcze Chrystusa, Żydzi, jakim znakiem się wykażesz? Ciekawe, że oni mówią, nie wolno ci to robić, co ty robisz, dlaczego nam tutaj przeszkadzasz, tylko no dobra, jak to robisz, to powiedz dlaczego, jakiś znak jakiś pokaż. No nie, że masz prawo, masz moc do tego, żeby tak się zachowywać. Możesz to robić, ale pokaż, że masz tutaj właśnie jakąś władzę, czy jakieś szczególne uprawnienia do tego. <clears throat> To wołanie o znak jest również bardzo charakterystyczne, zresztą Jana jest takim dowodem na niedowiarstwo tych Żydów, że oni nie wierzą w Chrystusa, właśnie nie przyjmują, są zamknięci na misję Chrystusa, na Jego nauczanie. Tak? Są właśnie przykładem jakiejś niewiary. Wierzący przyjmuje to, co mówi Chrystus. Nie? Przyjmuje wszystkie znaki, które On jakby czyni. Jakby i wyciąga z nich wnioski, modli się, czy analizuje, kontempluje. A oni właśnie kwestionują, jak jakiegoś jeszcze ekstra znaku chcą, są takim antyprzykładem dla nas. <clears throat> I Jezus oczywiście tak w swój specyficzny żydowski też sposób na takie pytanie rzuca takie dziwne, tajemnicze bardzo zdanie: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. No wow, oni potem mówią, jak czytaliśmy, że 46 lat budowano i jeszcze, co ciekawe, po śmierci Chrystusa będzie jeszcze budowana i zmartwychwstaniu jeszcze z 20 parę lat. Do 60 roku bodajże trzeciego, tak? To była olbrzymia, olbrzymia budowla Heroda Wielkiego, bardzo skomplikowana, rozbudowana, bogata i cały czas tam wykańczano w tej świątyni. I Jezus mówi, że zbóżcie, a ja w 3 dni. No absurdalne oczywiście. Ale dopiero tutaj czytamy dalej, właśnie końcówka, że gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie. Jezus mówi tutaj o świątyni swego ciała.
Czyli tym zburzeniem będzie śmierć Chrystusa, a odbudowaniem, nie? Wzniesieniem jej to będzie zmartwychwstanie, ustanowienie Kościoła, rozpoczęcie właśnie nowego etapu chrześcijaństwa. I tutaj też rozpoczyna się jakby zmiana kultu jest. Do tej pory kult był tu w świątyni, te spalanie tych wszystkich wołów, te ofiary i tak dalej. Teraz tym miejscem, nową świątynią będzie zmartwychwstałe ciało Chrystusa. Chrystus będzie, tym ciało Jego będzie miejscem przebywania chwały Bożej od tej pory. To będzie świątynia. Tam każdy może wejść, kto będzie miał wiarę. Co ciekawe, zobaczcie, że Jezus wcześniej <clears throat> powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Jakby kończy kult starotestamentalny. Już nie ma potrzeby wołów, baranków. To bez sensu to już jest. Koniec, skończyło się. Nie, nie ma już. Nie tylko jakby tutaj przerywa kupczenie ludziom, ale również usuwa zwierzęta, by zaznaczyć teraz nowy kult. Nowy kult będzie we mnie, w Chrystusie. Tutaj. Co oczywiście pojęli uczniowie, jak się zorientowaliśmy dopiero po zmartwychwstaniu. Moi drodzy, jakie światła nas z tego płyną? Tutaj no, tekst jest dość trudny, nie ma jakichś takich bardzo wyraźnych przesłań praktycznych. Na pewno, jeżeli nam Chrystus coś przedstawia w życiu, wywala nam coś, to mamy Mu zaufać. Jak nam coś psuje, niszczy, można by rzec. Znaczy coś chce oczyścić, coś chce przywrócić do jakiegoś dobrego stanu, by chwała Boża była w naszym życiu. Byśmy dawali Bogu cześć. To jest taka pierwsza myśl, nie? Zaufać Mu, nie pytać się, czemu Panie mi to robisz, jaki znak tutaj, nie? To jest ten moment. Nie? Jak nam Jezus wywraca trochę w życiu pewne rzeczy. Kolejny wątek to jest oczywiście, no, jak na ile przeżywamy nasz kult w Chrystusie, na ile potrafimy na Eucharystii, bo to jest teraz prawdziwy kult. Zobaczcie, jest w niedzielę, bo to jest zmartwychwstanie, tak? Zmartwychwstanie, ciało zmartwychwstałego jest tym właśnie tą świątynią. Oddajemy cześć, na ile potrafimy przynieść nasze ofiary. Potrafimy podłączyć nas do ofiary Chrystusa, samych siebie, nasz trud, nasze wysiłki. Nie? Czy pamiętamy o tym, że mamy tak robić. Teraz nie przynosimy do świątyni wołu czy baranka, czy jak jesteśmy biedni gołębia, tylko właśnie nasze życie, w zasadzie całe, my nas samych mamy składać w ofierze to, co dobrego uczyniliśmy, nasze też choroby, cierpienia, problemy. Mamy składać w ofierze. To jest taki drugi wątek. A resztę to już czas jest tak późny, gdy długo nagrywam, więc moi drodzy, pomyślcie jeszcze, do czego was zainspiruje ten fragment. Piękny, bogaty, bardzo symboliczny, jak widać. Błogosławię was na przyjęcie tej prawdy o Chrystusie Mesjaszu i nowym kulcie, którym jest On sam. Niech was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.